Cześć! Witam Was z słonecznego Kołobrzegu. Znajduję się w szczególnym miejscu przy latarni morskiej. To tutaj odbywały się bitwy o wybrzeże Polski. Znajduje się w Kołobrzegu, w województwie zachodniopomorskim. Za mną widzicie port, w którym rozładowuje się sto statków rocznie. Kołobrzeg kojarzy się z morzem, rybakami i statkami, ale także z miastem górniczym. W nim wydobywa się borowinę, k- która ma właściwości lecznicze i wykorzystuje się ją do różnych zabiegów, na przykład do okładów. W Kołobrzegu znajduje się port wojenny, w którym stoją em, niezwykle ciekawe em, kutry wojskowe, które mają na celu ratowanie ludzi i okrętów mających problemy na pełnym morzu. Jestem na statku Santa Maria. Czy wiecie, że jeden ze statków Krzysztofa Kolumba także się tak nazywał? Nie będę dzisiaj odkrywał Ameryki, ale popływam po naszym Bałtyku. Jestem w oceanarium w Kołobrzegu. Podziwiam tutaj przepiękne okazy ryb. Pamiętacie rybkę Dory? Tutaj sobie pływa. Znalazłem Dory, a i oczywiście nie mogło zabraknąć Nemo. Znalazłem go i całą jego rodzinę. Nie mogę rozpoznać, który z nich jest prawdziwy. To piranie pacu. Wydawać by się mogło, że to ryby agresywne, ale tak naprawdę są spokojne. Żywią się pokarmem roślinnym. Jednakże ryby te, karmione mięsem, stają się agresywne. To są azjatyckie. Ciekawostkami na jej temat to może oddychać powietrzem atmosferycznym, dlatego tak bardzo spodobały się jej te bąbelki. Może jest wszystkożerna, a podana na stół nie zawiera ości. Miasto Kołobrzeg ma ponad tysiącletnią tradycję. Otóż doskonale pamiętam na, z, z czwartej klasy na historii, że jedno z biskupstw za czasów Bolesława Chrobrego założono właśnie w Kołobrzegu.
Szczególnie bogata jest historia wojenna. Za mną znajduje się pomnik na cześć żołnierzy poległych w walkach o wyzwolenie Kołobrzegu w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kołobrzeg słynie z wielu niezwykłych miejsc. Ciekawe, czy spotkam kogoś słynnego.
Zachwycone postaciami z bajek.
Znajduje się przy najpiękniejszym pomniku, jaki kiedykolwiek widziałem. Przedstawia on Benedykta szesnastego, Jana Pawła drugiego, Ottona trzeciego i Bolesława Chrobrego. Pomnik upamiętnia tysiącletnią hi- historię chrześcijańskiej Polski. Znajduje się przy budynku Poczty Polskiej w Kołobrzegu. Budynek jest zrobiony w stylu neogotyckim, to znaczy, że wygląda jak średniowieczny zamek. Znajduje się przy ratuszu w Kołobrzegu. Jak widzicie, on też jest zbudowany w stylu neogotyckim i wygląda jak prawdziwy zamek. Niestety zniszczono go w czasie wojen, ale mieszkańcy Kołobrzega odbudowali go z oryginalnych elementów. Pierwsze wzmianki o Kołobrzegu pochodzą z dziewiątego wieku. Wówczas tutejsza ludność zajmowała się w, ym, pozyskiwaniem soli z wody morskiej. W dziesiątym wieku rządzili tu Piastowie i wybudowali pierwsze fortyfikacje. Trwało to do tysiąc sto trzydziestego ósmego roku. Wtedy ziemie te zostały przejęte. Trwało to do drugiej wojny światowej.
Przez Kołobrzeg przetoczyły się różne wojska, na przykład napoleońskie. Odbyło się tutaj wiele walk podczas drugiej i pierwszej wojny światowej, a u, a u końca drugiej wojny światowej Hitler założył tutaj twierdzę i w wyniku działań wojennych zostało zniszczonych dziewięćdziesiąt pięć procent Kołobrzega.
Nie. Trzymaj się mocno!
Jestem jeszcze trochę oszołomiony, ale właśnie porwali mnie strażacy i miałam bardzo miłą przejażdżkę po rzece Parsęta w Kołobrzegu. Kołobrzeg jest miastem bardzo kulturowym. Mam szczęście, bo mieszkam w pobliżu Domu Kultury, w którym znajduje się scena, na której odbywają się różne eventy. Na przykład ym, kon-, liczne koncerty, spo-, spotkania z pisarzami, spotkania interaktywne dla dzieci i tańce. Właśnie źródło wody solankowej. Zobaczę, czy na pewno jest słona. Tak, jest i to bardzo. Mieszkańcy Kołobrzegu mogą używać jej do kiszenia ogórków. Jestem przy najbardziej rozpoznawalnym miejscu w Kołobrzegu. Jest to latarnia morska. Latarnia ta ma bardzo burzliwą historię wojenną. Pierwsze światło z tej latarni zabłysło w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku.
Na dzisiejszy dzień latarnia ta ma dwadzieścia siedem metrów wysokości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku latarnię tą wysadzili niemieccy saperzy, e, któ-, em, ponieważ latarnia ta była doskonałym punktem orientacyjnym polskich artylerzystów. I właśnie tutaj, w porcie, przy latarni, żegnam się z Kołobrzegiem. To była niezwykła i fascynująca przygoda. Na pewno tu wrócę.
Holiday, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holiday, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. Holiday. Holiday, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holiday, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. I'm packing all my stuff, 'cause I can't get enough. I'm gonna celebrate the best time of the year. Let's get it on tonight, so make me lose my mind. And this is what I'm waiting for. Holiday, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holiday, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. Oh. Holiday.
Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listen to the sound and close my eyes. Holidays.